Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja nazywam się Diabeuu i zapraszam was do oglądania kolejnego e, odcinka, moi drodzy, z Overwatcha. Bardzo się cieszę, że tak ładnie przyjęliście powrót seryjki na kanał, e, więc dzisiaj kolejny odcinek, mam nadzieję, że się cieszycie. Jeśli tak, to pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapę w górę, bo ostatnio algorytmy na YouTubie strasznie świrują i moje filmy niekoniecznie trafiają do was wszystkich, chociaż chciałbym, żeby tak było. E, sami rozumiecie. Co dzisiaj gramy? Ogólnie zagramy sobie szybką grę. E, zbierz drużynę. Ja bym chciał e, no Doomfista mieć, ale widzę, że już jest zaklępane, e, więc zagramy sobie Orisem. Słuchajcie, nie mam pojęcia, co robi ten e, Oris, e, ale, ale zagrajmy nim. Skoro nie ma tanka, to weźmy, wiecie, głupszym się po prostu odpuszcza. Sam, sami rozumiecie, jak to wygląda w internecie. Orisem też nigdy nie grałem, więc nie mam pojęcia, jak tym tankiem się będzie grało. E, a dzisiaj ogólnie na celowniku chciałbym mieć jedną z tych nowych postaci, więc e, tak, możemy sprawdzić Orisa, czemu by nie. Oris może być ciekawą postacią, ma jakiegoś machine guna na lewym przycisku myszy. O, zobaczmy w ogóle, jak jej skille wyglądają, co to jest prawy? O kurwa, to było całkiem nieźle, to było całkiem niezłe. Ej, shield, shield naprzeciwko, dobra, spoko, damy radę. To jest e, obrona, pewnie zwiększa ileś tam procent obronę. Tak stawiam tarcza. To jest całkiem zajebiste to przyciąganie, słuchajcie. Całkiem fajnie to wygląda. Wydaje mi się, że wciąga po prostu wszystkich ludzi do środka. Co jest takim mini ulti Zairy. Ej, podoba mi się to. To naprawdę może... może... It's good, it's okay, my friend. It's good, it's okay. Ogólnie jeszcze do dyspozycji mamy, słuchajcie, ze wsparcia Brigitte, Brigi, Brigitte, Brigida. Niech będzie Brigida. Whatever. Brigida i e, Moira, którą też jeszcze nie grałem, ale bo grałem troszeczkę Doomfistem i powiem wam, że ja kurwa go tak strasznie nie ogarniam. Nie mam pojęcia, co się dzieje tym Doomfistem. Nie wiem, co chwilę brakuje mi amunicji, słuchajcie. Takie jaja się tu dzieją, że to jest kosmos. Siema, Etki. O, leżysz, sąsiad. Dawać barierę. Bariera. Widzę, że Oris też tam jest w przeciwnej drużynie. No i w sumie gitara siema. Dobra, hyc. Dawać shielda i bijemy. Zbijamy im shielda. Ej, całkiem niezłe jest przy atakowaniu, słuchajcie, bo ten shield jest e, dosyć często. I like this. I like this a lot. O kurwa, e, ale pogubiłem się w skillach troszeczkę, moja wina. Całkiem szybko doszliśmy do celu ogólnie. Podoba mi się, to, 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 może mieć, to może mieć sens, ale kurwa, posiadaniem dwóch likwidacji tankiem i mam złoty medal, to nigdy nie rokuje dobrze, słuchajcie. Bo to, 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 to są szybkie gierki, one zazwyczaj się tak kończą, ale jesteśmy poza sezonem i nie chcę grać sobie w tych, na tych elimination rulesach i tak dalej. Chociaż w sumie możecie napisać mi, co będziecie woleć. Czy chcecie jednak szybkie gry, czy e, gry właśnie w trybie elimine tej, tej takiej e, rankingowej.
To zależy tylko od was. Chociaż w sumie ta rankingowa może rzeczywiście będzie zbierać się dookoła siebie takich ludzi, którzy jednak chcą wygrać, chcą sobie pograć z normalnymi ludźmi, a nie napierdalankę mocną. Zobaczymy. Wydaje mi się, że może rzeczywiście to ma sens. Ogólnie e, sezon się skończył i dlatego e, jesteśmy poza rankingiem i tak dalej. Będziemy sobie grali rankedy później. Tylko chciałbym jednak już grać na nowym rankingu. Przez to mam dwa dni na ogarnięcie, słuchajcie, e, życia ogólnie. Żeby tu się próbować jakoś... Kurwa mać. E, lewy shift to jest zmienianie. Spoczko, zapamiętam. Parę headzików tam wpadło. Fajnie, ani healing. Maszyno, lecz mnie. Co mnie tak napierdala? Czy mógłbym się dowiedzieć? Skąd to ty, wieżyczko najgorsza, chujku. To ta wieża zasrana. Dobra, bo tamten Torbjorn pierdzielony na górze stoi. Gitara siema. Fuck off. O, widzę, że tam już ktoś od nas ciśnie. Całkiem nieźle nam idzie. Jest spoczko. Fara na plecach. Weźcie ją, ściągnijcie, guys. Proszę was. O, już z tym muzykiem tu chciałaś, ty, Mendo. Kurwa, co ty robisz? Co to za czarna magia do chuja? What the fuck? Ja nie mam pojęcia też, jakie ulti ma ten typiarz. Yeah! Leżeć. O, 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 na, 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 na. O, Fara! Naprawdę tylko na mnie ulti użyłaś? Wow! Widzę, że suka Blade na czacie. Typical stuff. Powiem wam, że, że mnie trochę zdziwiła, że tylko na mnie i wyłącznie użyła ulti. Trochę useless e, użycie tego ultacza. Szczególnie, że dobiliby mnie we dwójkę, myślę, że na spokojnie, bo ja nie ogarniam, co klikam aktualnie. Zaraz sprawdzimy jej ulti, chociaż pasowałoby to jakoś zobaczyć pod H. Naciśniesz tam sobie. Czy ktoś się właśnie zeżygał? Jezus, co tu się dzieje? Muszę obczaić skille tych postaci, a nie grać tak na łyso. Zaraz, o, ale mi tu pizdła. I za hi, fuck you! Pu! Co zrobiłem? Przepraszam bardzo. Shielda jakiegoś postawiłem im. Eee, okej, dobra, tak to działa. Okej, okej. H, by zmienić bohatera. Nie chcę go zmieniać, ale czy mógłbym zobaczyć na przykład pod F jeden, jakie ona ma zdolności? Co to daje dokładnie? Eee, Q. Tworzysz urządzenie, które zwiększa obrażenie zadawane przez sojuszników. Takie buty. Ej, dobra, to w sumie nie użyłem tego w złym momencie. Mogłem trochę tam się schować i tak dalej, puścić jakiegoś shielda, ale to jest boostowanie damage'u, a nie shielda jednak. Okej, fajna sprawa. Ej, ta postać jest naprawdę całkiem przyjemna. To jest taki tanko support. I like this a lot. Dobra, ale trzeba to sprężyć dupę, bo nam ładunek się nie eskortuje. Już idzie was e, super e, krabo. O kurwa, wieżka. Fuck off.
No i co, złoty, co ty, co ty najebany jesteś? Daj sobie spokój. Dobra, Torbjorn, sorka. Ale musisz walić się na cycę. Super ulti, ziomek. Zajebiście. I co, będziesz chciał mnie walnąć z młotka? Jesteś serio, kurwa, najebany. Co za, co za, co za, co za bo... debil. To głupie podejście, Torbjorn. Ajaj, ole, tu hedzik wszedł ładny. Dobra, gratulacje, Black Widow. Nie, nie przyczaiłem jej w ogóle, że tam się skampiła. Skurczybyk mały. I ogólnie tak, e, musicie mi dać mecz, parę, parę live'ów na rozegranie się, bo na razie gram jak cipa, tak, wiem, wiem o tym. Musicie mi to wybaczyć, ziomeczki, no niestety. E, tak z czapy nie, nie, nie wejdę na jakiś super ekstra doskonały level grania w Overwatcha, szczególnie, że nigdy nie byłem jakimś super dobrym graczem. No come on, weź, no kurwa, czemu nie zebrałeś w głowę, co? Fuck off, fuck off. Snajper, wypierdalaj. Dobra, ledwo przeżyła. A, okej, to nie działa w ten sposób, co myślałem. Shift trochę też inaczej działa niż myślałem. Dam radę. No wypierdalaj, Pharah. Czemu ty jesteś takim gnojem, Pharah? Come on. Why you do this? Mamy dwie minuty czterdzieści sekund, a ten payload jest do przepchnięcia w pierdoloną sekundę. Skup się i go przepchnij, Bartek. To wiecie co? Do tego zmienimy sobie... E, kurde, zmieniłbym na kogoś innego. Potrzebujemy D P S-a, bo nie jesteśmy w ogóle zgrani. Tak to wygląda niestety na szybkich gierkach, że ludzie raczej biegają po prostu i się wystrzeliwowują. No ale cóż, no mówi się trudno. Taki wybraliśmy sobie na dzisiaj tryb. Taki tryb będziemy chcieli ograć. O ty kurwa, gdzie ty jesteś? Ptasior. No ty, ptasiorze najgorszy. Halo, I need healing! Dajcie mi jakąś apteczkę, czy coś. X, X, X. Help me. Nie mamy healera, prawda? Nie, no mam Moirę. Czy, czy to kurwa healer, to ciężko mi powiedzieć, ale no, na razie padamy jak muchy. Minuta czterdzieści osiem, nie, fuck this shit. Wiecie co? Wezmę D P S-a, przecież to tankowanie tutaj nie ma sensu. Spróbujemy tutaj trupią wdową coś ograć.
Jeden strzał, jeden trup.
Proszę was, kurwa. Zróbmy coś. Czas przy celu mam no oczywiście, że największy, no ale to typical stuff, bo ja pchałem cały czas payloadu.
Nie mojej.
Dobra, muszę was tu wyjebać jakoś ładnie. Super, Bartek! Ty jesteś idea- idealnym przykładem, jak, jak nie wybijać przeciwników. Gra- gratulacje. Jakby, jakby ktoś chciał nie wybijać przeciwnika, to będzie korzystał z twojego tutoriala. Shit, Bartek, you so shitty. Dobra, no nic się nie stało. Ech, go once again. Oh fuck. Mogłem trochę wyżej podejść. Dobra, bo to będę musiał jebnąć kółko. sześćdziesiąt sekund. Nie ma, nie ma bata, żebyśmy to przepchnęli. Gram jak cipsko.
Come on, I can do this. To jest tylko fucking Zenyatta. Dobra, strzela z góry. Jebana wieżyczka, ale dostała banię. Okej, jest gitarka. Teraz też baniak wszedł.
Zostało trzydzieści
Show me the face, you bitch. dwadzieścia sześć sekund, jest przypał.
Przed nami wieżyczka wroga!
Kurwa mać! I ta z góry mnie strzeliła! Ajajaj, no jest do dupy, słuchajcie. Myślałem, że myślałem, że nam to się jakoś ugra, no ale niestety. Dobra, teraz żeś świniaka wybrał, naprawdę. Gra gratulacje, stary. Ajajaj.
Dogrywka.
Dogrywka. Czy ktoś jest przy payloadzie? Widocznie tak. Dobra, może da radę. Kurwa, nie łap się tutaj, tylko chciałem, żeby się tam dalej złapał. E, dobra, nie ma szansy. Ajajajajaj. Ale po, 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 czemu Torbjorn nie stawiał wieżyczki na tym? What the fuck? A, nie mieliśmy Torbjorna. No to gość, gościu narzekał na Torbjorna z tej, ee, z przeciwnej drużyny. No cóż, mówi się trudno. Eee, go, fuck this shit. E, opuść mecz, zagrajmy jeszcze jeden. Zagrajmy jeszcze jeden i spróbujmy tym razem don't fuck this shit up. Słuchajcie, no ogólnie tak to wygląda w szybkich meczach. Um, dajcie znać, co chcecie w komentarzach. Czy szybkie mecze, chociaż wydaje mi się, że te sezonowe, e, słuchajcie, które mamy tu, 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 tutaj? Jest. E, te, te, to, to nie są te rywalizacje. Poza sezonem gdzieś tu było napisane. Jest, rywalizacja. Walcz z innymi graczami na zasadach trybu rywalizacji. Będą najlepszym wyborem na pewno do grania na filmach. Za dwa dni się zaczyna sezon, więc akurat sobie przeczekamy. Nowy sezon, będzie duży boom, będziemy próbowali coś grać. Mam nadzieję, że jakoś to będzie szło. Dzisiaj, gdy będziecie widzieć ten materiał, to nie, dzisiaj live'a nie będzie. Ale dzień wcześniej mieliście live'a z Overwatcha, więc mam nadzieję, że się trochę podskillowałem, słuchajcie. Nie mam pojęcia też, co, co to jest ten eventowy, o co chodzi z tym eventowym trybem, czyli trybem odwetu. Wyrusz z Blackwatch po Wenecji, żeby zająć się nowym zagrożeniem. Też to sprawdzimy na jednym z odcinków niedługo i dlaczego tak szybko, znaczy tak długo szuka nam rozgrywki, what the fuck. Znajdziemy sobie jeden meczyk tutaj do odwetu, też go na pewno będziemy chcieli ograć. I będzie gitara siemka. O, i jeszcze właśnie, ważna sprawa też a propos łupów, jak nam szukamy kolejnego meczyku. E, łupy, jak wiecie, tam zyskuje się co level, więc e, ja postaram się, nie wiem, z trzydzieści czterdzieści leveli tam wbić i e, zrobimy taki grand opening, taki duży, o, potyczkę, do potyczki narzucę.
Podróżujesz do zakładów Polskaja
Zrobimy taki e, duży opening tych skrzynków, żeby jakoś e, obczaić, e, jak i co się robi.
Nauka ujawni nam prawdę.
Moira, ty możesz być ciekawa. Pokaż mi, co ty masz Za skille. Biotyczny chwyt. Przytrzymaj, aby leczyć wszystkich sojuszników znajdujących się przed tobą. Zużywa energię biotyczną. Wiązka dalekiego zasięgu, zadane obrażenia leczą cię i odnawiają twoją e, tarczę biotyczną. O kurwa, okej. Okay. Super zdolność koalescencja. Wystrzeliwujesz wiązkę, która leczy sojuszników i zadaje obrażenia wrogom. To jest śmieszna postać, podoba mi się. Wypuszczasz odbijającą się kulę, która albo leczy albo pobliskich e, sojuszników, albo rani pobliskich wrogów. Gitara. Znikasz, poruszasz się szybciej i nie odnosisz obrażeń, ale e, nie możesz korzystać z broni. Taki but na shifcie. Dobra, spoko. To jest całkiem fajne. A, to jest takie żyganie jakby. Ja się dziwiłem, co to wcześniej żygało. Co ty kurwa chcesz? Żygi odp- od odpychać? Jak się tym kurwa? Halo, weź strzelaj do mnie, please, kill me. I don't wanna live anymore. Czemu ja ci nie mogę trafić? Ja pierdolę, <laughs> czemu ja ci nic nie robię, o co chodzi?
Podróżujesz do zakładów Polskaja.
Dobra, w takim razie Moira odpada w moim wykonaniu.
Nowy punkt obrony.
Please, bez tanka, żebyśmy coś znaleźli. Oris mi się podobał, ale jako, że to jest szybka gra, to zagramy sobie też wieprzem jeden meczek. Bo coś mi się wydaje, że bez wieprza to my tu za dużo nie zrobimy. Wieprz to jest o tyle fajny tankor, słuchajcie, że on może nie tyle co tankuje, jakoś super świetnie, ale samodzielnie też bardzo... Kurwa, no walnij to F... Ej, co jest? Halo? O Boże, jest pod V, totalnie mam z, pod V uderzanie. Ja klikam F i mówię, o co chodzi. Ogólnie kiedyś był ten taki trik, nie wiem, czy on nadal działa na wieprzu. Zaraz sobie to sprawdzimy. Eee, że przyciągasz gościa lewym shiftem, strzelasz mu raz w ryj i walisz ee, tą F-kę. Autoatak. I on wtedy pada elegancko, bo to starczy, żeby akurat kogoś pięknie wykończyć. Czy to już jest kurwa drugi cel? O Jezus Maria, elegancki mecz nam znalazłaś, gro. Super! To był najszybszy mecz, słuchajcie, w dzisiejszym rozegraniu. Widzę, że nam za bardzo nie pozwala giereczka tu się odegrać. No nic, słuchajcie, taki krótszy odcinek z Overwatcha dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się podobało. Nie wiem, co o tym sądzić. Wydaje mi się, że te tryby rywalizacji będą, będą dużo, dużo lepsze do grania. Ten support też jest całkiem ciekawy. Dużo lepsze do grania, więc zachęcam was do subowania i lajkowania. Trzymajcie się. Do następnego. Hej!